Cześć, dzieciaczki. Dawno mnie tutaj nie było, ale jestem i chciałam się podzielić z Wami wesołą nowiną, gdyż tak jak zapowiadałam, ukazała się już moja druga książeczka, z czego się bardzo cieszę. Tak jak Wam mówiłam, tytuł nosi Nowa dziewczynka, tak ona wygląda, okładka. Tu jest z tyłu krótki opis. I tak jak moja poprzednia książeczka, jest ona do zakupu na razie na stronie księgarni internetowej Motyle Książkowe. Widziałam w cenie 22 zł. Także naprawdę cena nie jest wygórowana, jest bardzo fajna. Książeczka też jest bardzo fajna. Ci, którzy zakupili, bardzo się im podobała, z czego no, bardzo się z tego cieszę. Także zachęcam do zakupu. Książeczka ma, zaraz Wam powiem, 59 stron. Druk jest taki, no fajny, fajny do czytania. Dzisiaj Wam troszeczkę tej książeczki poczytam, żeby Was zachęcić, żeby Was zmotywować do zakupu, prawda? Książeczka mówi właściwie o takich dwóch dziewczynkach. Co je połączyło, no to musicie się dowiedzieć już z mojej książeczki. Amelka jest główną bohaterką tej książeczki, chodzi do czwartej klasy. No i tak wszystkie inne dziewczynki w tym wieku, ma swoje koleżanki. Jest trochę pyskata, tam czasem kłóci się z mamą swoją, ale mamusię ma bardzo wyrozumiałą, która z nią rozmawia na różne tematy, tłumaczy jej. Jest to pani Alinka, właściwie też taka główna bohaterka, mama Amelki. Także zobaczycie, jaką przygodę Amelka dzięki tej nowej dziewczynce będzie miała, co zyska, o czym się dowie, to się już dowiecie z tej książeczki. Dzisiaj przeczytam Wam troszeczkę, żeby Was zachęcić, no i zobaczę. Nie jest ich za dużo sztuk na razie na początek, także proszę się spieszyć, bo książeczka jest naprawdę ciekawa. Także teraz zakładam moje okulary do czytania, tak jak to zawsze bywa. I moja książeczka oczywiście pierwsza też jeszcze jest do zakupu, edukacyjne rymowanki dla dzieci. Także ona też jest na Motylach Książkowych, zachęcam. Nadal tam jest. A teraz dzisiaj przeczytam Wam troszeczkę mojej nowej, drugiej książeczki dla Was. Tylko sobie zmienię okularki i zaczynamy.
Amelia właśnie wróciła ze szkoły z rozpoczęcia nowego roku. Była bardzo podekscytowana, gdyż do jej klasy dołączyła nowa dziewczynka. Chciała więc jak najszybciej opowiedzieć o tym wydarzeniu swojej mamie i już od progu zaczęła ją wołać. Mama gotowała w kuchni obiad, ale słysząc okrzyki córki, wyszła jej naprzeciw, myśląc, że stało się coś złego. Dziewczynka z wypiekami na twarzy nie pozwoliła mamie nawet dojść do słowa. Zaczęła od razu opowiadać o sytuacji, jaka miała miejsce w jej klasie. Mówiła tak szybko i tak nieskładnie, że mama nic z tej paplaniny nie zrozumiała. Poradziła więc córce, by trochę ochłonęła, a później na spokojnie jeszcze raz jej wszystko opowiedziała. Kiedy siedziały już zrelaksowane przy lemoniadzie, Amelia mówiła już dużo wolniej, a mama słuchała jej bardzo uważnie. Tak jak mówiłam, Amelka miała bardzo fajną mamę. Wiesz, mamo, co było najśmieszniejsze? Że nikt z klasy nie chciał siedzieć w ławce z tą nową dziewczynką. Kiedy czekaliśmy na korytarzu, aby wejść do klasy, wszyscy śmiali się z niej, bo miała takie brzydkie ubranie i włosy krótkie jak chłopak. Nasza pani powiedziała, że przeprowadzili się do naszego miasteczka ze wsi. Pewnie dlatego jest taka zaniedbana. Mama słuchała tego wszystkiego w skupieniu i z coraz większym zdziwieniem. Zastanawiała się, czy córka aby trochę nie przesadza, gdyż czasem lubiła pofantazjować. W końcu jednak przerwała Amelii to trajkotanie, bo nie podobało jej się, w jaki sposób wyraża się o swojej nowej koleżance. Powiem ci, córciu, że postąpiliście bardzo nieładnie, wyśmiewając się z tej dziewczynki. Pomyśleliście, jak musiało być jej przykro? Miała już wystarczająco dużo stresu, przeprowadzając się do nowej miejscowości, a wy tak źle ją przyjęliście. Mamo, ale ona jest jakaś dziwna. Nie ma nawet swojego telefonu, a jej ubrania dziwnie pachną. Kto chciałby się z nią kolegować? W swojej wiosce pewnie miała jakieś koleżanki, ale tutaj w mieście będzie jej ciężko się z kimś zaprzyjaźnić. W dodatku podobno zamieszkali w tym starym, zniszczonym domu obok kościoła, więc kto chciałby ją tam odwiedzać? Może ona zwyczajnie potrafi żyć bez telefonu, a to, że zamieszkali w tym domu, to nawet lepiej. Przynajmniej nie będzie dalej stał pusty.
Myślę, że zachęciłam Was troszeczkę do zakupu mojej książeczki, bo jest naprawdę fajna, fajnie się ją czyta. Cały czas czeka się, co będzie dalej, co będzie dalej. A jeżeli chcecie wiedzieć, jak się skończy ta przygoda Amelki, <clears throat> przepraszam, i no co ta nowa dziewczynka wniesie do jej życia, to zapraszam serdecznie do zakupu. Jeszcze raz powtarzam, strona internetowa Motyle Książkowe. Tam można zakupić w cenie 22 zł. Jest to naprawdę bardzo fajna cena. Książeczka jest bardzo fajna. Jeszcze raz zachęcam i pozdrawiam Was. Jak się Wam książeczka spodoba, no to być może będzie ciąg dalszy losów Amelki i Igi, bo tak się nazywała ta nowa dziewczynka, już Wam teraz tu zdradziłam. Także Amelka i Iga. Więc jak się książeczka spodoba, będzie się sprzedawać, to może powstanie część druga. Na razie dziękuję, pozdrawiam Was, pa pa!